29 września 2022 roku teleskop kosmiczny Jamesa Webba wykonał zdjęcia, które całkowicie podważyły dotychczasowe teorie astronomów o wszechświecie. Chodzi o to, że te odległe i pradawne galaktyki okazały się zbyt złożone jak na swój niesamowicie młody wiek, zaledwie kilkuset milionów lat. Innymi słowy, naukowcy spodziewali się zobaczyć kosmiczne niemowlęta, a natrafili na prawdziwych kosmicznych starców. Ale jak te galaktyki zdołały aż tak wyprzedzić swój czas? Naukowcy wciąż nie potrafią udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Dla amerykańskiego filozofa Williama Craiga zdjęcia z Webba stały się jednak dowodem na istnienie Boga. Zwolennicy tej teorii uważają, że galaktyki nie pasują do praw ewolucji, ponieważ wcale nie ewoluowały. Rzekomo zostały stworzone w takiej formie przez Wszechmogącego. Czy naprawdę da się naukowo udowodnić istnienie Boga? Nie spiesz się z odpowiedzią, bo to, co odkryłem, może cię zaskoczyć. W tym filmie dowiesz się, czy Bóg naprawdę istnieje i czy da się to udowodnić. Obecnie powszechnie uważa się, że zwykła materia, czyli to, z czego zbudowani jesteśmy my, planety i galaktyki, stanowi zaledwie 5% całkowitej masy wszechświata. Cała reszta to ciemna materia i ciemna energia. Ale jest haczyk. Jak dotąd to wyłącznie pojęcia teoretyczne. Naukowcy XX wieku musieli je dosłownie wymyślić, bo inaczej ogólna teoria względności Einsteina okazałaby się kompletnie błędna. We Włoszech w podziemnym laboratorium Gran Sasso od lat prowadzi się próby wykrycia hipotetycznych cząstek ciemnej materii. Naukowcy obserwują ogromny zbiornik wypełniony 3,5-tonową ilością ciekłego ksenonu, pierwiastka chemicznego, który zwykle stosuje się w specjalistycznych lampach i reflektorach samochodowych. Podejrzewają, że może on pomóc w wychwyceniu egzotycznych cząstek ciemnej materii, z których jedna, teoretycznie, powinna w końcu wejść w interakcję z cieczą. Jednak po dekadach badań eksperci nie znaleźli żadnych dowodów na to, że ciemna materia faktycznie składa się z cząstek.
A mimo to uparcie kontynuują swoje poszukiwania, bo nie zapominajmy, stawką jest teoria Einsteina. No a co więcej, ona i tak nie wyjaśnia jeszcze jednego, jeszcze bardziej globalnego zjawiska. W 1998 roku teleskop kosmiczny Hubble'a odkrył coś zdumiewającego. Galaktyki nie tylko oddalają się od siebie, one robią to z przyspieszeniem. To zaskoczyło społeczność naukową i do dziś nie wiadomo, co powoduje ten wzrost prędkości. Astronomowie nazwali tę tajemniczą siłę ciemną energią, ale niestety próby wyjaśnienia tego zjawiska rodzą tylko kolejne pytania. Znana koncepcja kosmologiczna, zwana argumentem Kalama, głosi, że wszystko, co istnieje, musi mieć przyczynę. Wiemy, że wszystko we wszechświecie pochodzi z wcześniejszego stanu. Ale jeśli tak, to co dało początek samemu wszechświatowi? Innymi słowy, co spowodowało wielki wybuch? Choć naukowcy wciąż się spierają, dla wielu ludzi odpowiedź jest oczywista. Musiał to być Bóg. A dokładniej, jedno konkretne działanie Boga. W mitologii rdzennych mieszkańców Australii istnieje legenda, według której Bóg stworzył świat za pomocą trzech świętych pieśni. Wierzyli oni, że melodia tych pieśni rezonowała tak głęboko z ziemią, że z niej powstały góry i rzeki. Starożytni Australijczycy próbowali to nawet przedstawić. Ich symbole zdumiewająco przypominają sposób, w jaki współcześni naukowcy zaznaczają trzęsienia ziemi na mapach. Jednocześnie starożytni Hindusi praktykowali śpiewanie pierwotnej mantry, świętego dźwięku Om. Tymczasem w Biblii, najważniejszej księdze chrześcijan, napisano: na początku było Słowo. Czy to nie wygląda, jakby wszystkie te legendy opowiadały tę samą historię na różne sposoby? Jakby wszystko we wszechświecie zostało stworzone za pomocą boskich dźwięków lub, mówiąc naukowo, wibracji, które weszły w rezonans. I co najbardziej zdumiewające, współcześni naukowcy całkowicie się z tym zgadzają. Dziś badacze są zdania, że wszystko we wszechświecie ma swoją własną częstotliwość rezonansu podstawowego. Wyobraź sobie, że popychasz huśtawkę dziecka w idealnym momencie, zacznie się bujać coraz mocniej. Ale jeśli pchniesz ją zbyt wcześnie albo zbyt późno, nie osiągnie tej samej amplitudy. Ten właściwy rytm to uproszczony przykład częstotliwości rezonansowej huśtawki. A ta sama zasada dotyczy każdego innego obiektu we wszechświecie. Światło to fala w widzialnym spektrum. Dźwięk to falujące wibracje cząsteczek w ośrodku. A pole magnetyczne powstaje dzięki falom elektromagnetycznym.
Dziś w wielu muzeach można znaleźć eksperymenty, w których dźwięki o określonej częstotliwości wpływają na piasek tak, że tworzy on hipnotyzujące wzory. Kto wie, może starożytni tak bardzo czcili fale dźwiękowe właśnie dlatego, że przypadkiem zobaczyli kiedyś to zjawisko. Ale nie tylko mitologie sugerują, że nasi przodkowie mieli głęboką wiedzę o rezonansie. Świadczą o tym także niektóre zabytki architektury. W roku 2003 pilot Johann Heine natrafił na gigantyczną kamienną konstrukcję. Nazwano ją kalendarzem Adama. Alternatywne analizy badacza Michaela Tellingera wskazują, że kalendarz Adama może mieć nawet 300 tysięcy lat. Niedawno naukowcy odkryli, że konstrukcja stoi na tak zwanym naturalnym magnetronie. Zwykle termin ten odnosi się do potężnego, sztucznie stworzonego generatora fal elektromagnetycznych. Jednak w niektórych miejscach na Ziemi podobny proces zachodzi naturalnie. To tak zwane wzory cymatyczne. Kamienne kręgi pojawiające się na powierzchni planety w miejscach o najbardziej aktywnych wibracjach. I tak, naprawdę przypominają one schematy współczesnych magnetronów. W podobnych miejscach starożytni budowali nie tylko kalendarz Adama, ale też wiele innych monumentalnych kompleksów na całym świecie. Dziś eksperci zakładają, że te konstrukcje pełniły funkcję ośrodków religijnych. Czy nasi przodkowie dosłownie łączyli się z Bogiem przez rezonans? A może wierzyli, że to rezonowanie jest Bogiem? To tak zwane Najświętsze Serce, szczególny symbol Kościoła katolickiego. Wierzy się, że stało się ono przedmiotem kultu w XVII wieku, po tym jak zakonnica Małgorzata Maria Alacoque opowiedziała o swoim objawieniu. Podczas modlitwy kobieta miała zobaczyć samego Jezusa, który pokazał jej swoje serce. Ale im bardziej Małgorzata się do niego zbliżała, tym wyraźniej widziała, że nie ma ono końca. Było nieskończone, tak jak miłość Chrystusa do ludzi. Co najciekawsze, współcześni matematycy bardzo dobrze znają obiekt o tych samych właściwościach. Francusko-amerykański matematyk Benoit Mandelbrot zauważył, że znana nam geometria to niewątpliwie piękna nauka, ale nie ma wiele wspólnego z tym, co widzimy wokół siebie. Góry nie są idealnymi stożkami.
Pioruny nie poruszają się po liniach prostych, a chmury dalekie są od bycia kulistymi. Okazuje się, że natura rządzi się własnymi prawami, zupełnie innymi niż nasza geometria. U podstaw tych praw leży samo podobieństwo. Zgadza się, w swoich badaniach Mandelbrot opisał fraktale, wyjątkowe struktury złożone z elementów, które powtarzają się w nieskończoność w różnych skalach. Mandelbrot zdołał wyprowadzić nieskończone równanie i tym samym uzyskał jeden z najbardziej ikonicznych obrazów w nauce, zbiór, który później otrzymał jego imię. Ale jeśli sobie to zwizualizujemy, zobaczymy bardzo intrygujący kształt, przypominający Najświętsze Serce Jezusa. I co więcej, ten wzór można rozszerzać w nieskończoność. Jak więc możliwe było powstanie tak niewiarygodnego porządku i piękna? Amerykański astrofizyk Jason Lisle próbował odpowiedzieć na to pytanie. Lisle wychował się w chrześcijańskiej rodzinie i ponieważ jego bliscy darzyli Biblię wyjątkowym szacunkiem, zawsze trudno mu było pogodzić te wierzenia z naukowymi dociekaniami. Jednak z czasem zauważył, że jeśli nie traktuje się źródeł religijnych takich jak Biblia dosłownie, lecz interpretuje się je w kontekście nauki, okazuje się, że święte pisma są całkiem zgodne ze współczesnymi teoriami. W roku 2021 Jason Lisle wydał książkę Fraktale – Tajny kod stworzenia. W swojej pracy naukowiec twierdzi, że fraktale są dowodem na to, iż nasz świat został stworzony przez doskonałą boską istotę. Co więcej, jego zdaniem, jeśli nie postrzegamy Boga jako wszechmogącego starca, ale jako zbiór doskonałych wzorów matematycznych, to rzeczywiście może on stale być obecny przy człowieku, tak jak mówi Biblia. W końcu fraktale otaczają nas przez cały czas. Na przykład tutaj mamy gromadę galaktyk w supergromadzie Laniakea, a tu połączenia neuronowe w naszym mózgu. Skale są zupełnie inne, ale obrazy wyglądają zaskakująco podobnie, prawda? Ale jeśli Bóg rzeczywiście jest stale obecny, to czy można się z nim jakoś skontaktować? Bez względu na to, jak szalenie to zabrzmi, rząd Stanów Zjednoczonych potraktował sprawę obserwacji Boga całkiem poważnie. W roku 2003 CIA odtajniła szokujący dokument zatytułowany Analiza i ocena procesu Gateway. To dość rozwlekły raport obejmujący wszystko, od mechaniki kwantowej przez modele biomedyczne i fizykę teoretyczną, aż po hipnozę, medytację a nawet okultyzm. Najciekawsze jest jednak to, że dokument opisuje intrygującą metodę kontaktu z boskimi bytami, opracowaną przez Roberta Monroe. W 1971 roku założył on Instytut Monroe'a, placówkę specjalizującą się w badaniach nad doświadczeniami poza ciałem, zmienionymi stanami świadomości i granicami ludzkich możliwości. Naukowcy z tej organizacji opracowali unikalny algorytm, który nazwali procesem Gateway. Rzekomo pozwalał on rozszerzyć świadomość poza świat fizyczny i porozumieć się z Bogiem. Wiem, brzmi to zupełnie crazy. Wszystko zmieniło się w 1978 roku, kiedy amerykańska armia zaczęła szukać innowacyjnych metod obserwacji. Działalność Instytutu Monroe'a została nagle utajniona, a kilkudziesięciu amerykańskich oficerów skierowano do zbadania procesu Gateway. Metoda komunikacji z Bogiem poprzez wyjście poza ciało spodobała się wojsku tak bardzo, że wielu z nich wyraziło chęć powtórzenia programu. Ale co dokładnie badali? Odtajniony dokument CIA zawiera algorytm pozwalający zmieniać amplitudę i częstotliwość fal przekazywanych między lewą a prawą półkulą mózgu. Dzięki odpowiedniemu dostrojeniu rezonansu ludzka świadomość ma wykraczać poza granice fizycznej rzeczywistości, ponieważ obie półkule pełnią różne funkcje. Jeśli je całkowicie zsynchronizujemy, nasza świadomość przestaje być ograniczona fizycznością. Amerykańscy żołnierze rzeczywiście potwierdzali, że doświadczyli wyjścia poza ciało, w czasie którego świat materialny nie powstrzymywał ich przed odkrywaniem własnego wnętrza. W 2003 roku CIA udostępniła cały dokument dotyczący procesu Gateway, z jednym wyjątkiem. Ukryto jedną stronę. Jednak podczas porządków w archiwach Instytutu Monroe'a odnaleziono kompletną kopię wraz z brakującą stroną. A na niej napisano wprost: Bóg istnieje, choć w tekście nazwano go absolutem, świadomą energią bez granic. Może przenikać wszędzie i być obecna zawsze, zupełnie jak biblijny Pan. Czy to oznacza, że CIA przez cały ten czas ukrywała przed nami naszą boską naturę? Niezależnie od tego, czy wierzysz w Boga, czy nie, nic nie stoi na przeszkodzie, by samemu spróbować procesu Gateway. Na początek potrzebujesz ciemnego, cichego i przytulnego miejsca, gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzać. Gdy już je znajdziesz, połóż się, zamknij oczy, załóż słuchawki i rozkoszuj się chwilą. Przez następną godzinę będziesz słuchać czegoś takiego.
I bez względu na to, jak sceptycznie podchodzisz do hipotez Roberta Monroe'a, sądząc po komentarzach w internecie, jego praca nadal pomaga ludziom doświadczać wyjścia poza ciało. Czy odważysz się spróbować? A może masz już własne historie o spotkaniach z Bogiem?